Jest niedziela, 6 października. Na początku przypomnij sobie sytuację, gdy zmagałeś się z jakimś prawem, przykazaniem lub przepisem i stawiałeś Bogu pytanie, wolno czy nie wolno. Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Marka.
Faryzeusze przystąpili do Jezusa, a chcąc go wystawić na próbę, pytali go, czy wolno mężowi oddalić żonę. Odpowiadając, zapytał ich: co wam przykazał Mojżesz? Oni rzekli: Mojżesz pozwolił napisać list rozwodowy i oddalić. Wówczas Jezus rzekł do nich: przez wzgląd na zatwardziałość serc waszych napisał wam to przykazanie. Lecz na początku stworzenia Bóg stworzył ich jako mężczyznę i kobietę. Dlatego opuści człowiek ojca swego i matkę i złączy się ze swoją żoną i będą oboje jednym ciałem. A tak już nie są dwojgiem, lecz jednym ciałem. Co więc Bóg złączył, tego niech człowiek nie rozdziela. W domu uczniowie raz jeszcze pytali go o to. Powiedział im: kto oddala swoją żonę, a bierze inną, popełnia względem niej cudzołóstwo. I jeśli żona opuści swego męża, a wyjdzie za innego, popełnia cudzołóstwo.
Przynosili mu również dzieci, żeby ich dotknął, lecz uczniowie szorstko zabraniali im tego. A Jezus, widząc to, oburzył się i rzekł do nich: Pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie. Nie przeszkadzajcie im. Do takich bowiem należy Królestwo Boże. Zaprawdę powiadam wam, kto nie przyjmie Królestwa Bożego jak dziecko, ten nie wejdzie do niego. I biorąc je w objęcia, kładł na nie ręce i błogosławił je.
Faryzeusze przyszli z pytaniem, czy wolno mężowi oddalić żonę. Oni nie przychodzą do Jezusa, żeby szukać prawdy. Przygotowali kazus, który chcą roztrząsać, by wystawić Jezusa na próbę. Takie podejście niesie niebezpieczeństwo, że żywa relacja z Bogiem zostanie zastąpiona przepisami i prawami. Z jakimi pytaniami przychodzisz do Jezusa? Co pomaga ci budować z Nim serdeczną, osobistą relację?
Jezus, odpowiadając, odwołuje się do początku stworzenia, gdy Bóg powołał do istnienia kobietę i mężczyznę jako jedno ciało. U początku drogi miłości małżeńskiej jest arcydzieło stworzenia. Zamiast teoretyzowania o prawie, Jezus proponuje, by zwrócić uwagę na wartości, na pierwotny Boży zamysł. Jakie wartości są szczególnie ważne dla Ciebie? Jezus oburza się, gdy uczniowie przeszkadzają dzieciom przychodzić do Niego. Nie stawia warunków dzieciom, ale uczniom. Kto nie przyjmie Królestwa Bożego jak dziecko, ten nie wejdzie do niego. Słuchając ponownie Ewangelii, pomyśl, co Tobie może przeszkadzać w przyjmowaniu Bożej miłości jak dziecko.
Faryzeusze przystąpili do Jezusa, a chcąc go wystawić na próbę, pytali go, czy wolno mężowi oddalić żonę. Odpowiadając, zapytał ich: co wam przykazał Mojżesz? Oni rzekli: Mojżesz pozwolił napisać list rozwodowy i oddalić. Wówczas Jezus rzekł do nich: przez wzgląd na zatwardziałość serc waszych napisał wam to przykazanie. Lecz na początku stworzenia Bóg stworzył ich jako mężczyznę i kobietę. Dlatego opuści człowiek ojca swego i matkę i złączy się ze swoją żoną i będą oboje jednym ciałem. A tak już nie są dwojgiem, lecz jednym ciałem. Co więc Bóg złączył, tego niech człowiek nie rozdziela. W domu uczniowie raz jeszcze pytali go o to. Powiedział im: kto oddala swoją żonę, a bierze inną, popełnia względem niej cudzołóstwo. I jeśli żona opuści swego męża, a wyjdzie za innego, popełnia cudzołóstwo. Przynosili mu również dzieci, żeby ich dotknął, lecz uczniowie szorstko zabraniali im tego. A Jezus, widząc to, oburzył się i rzekł do nich: pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie. Nie przeszkadzajcie im. Do takich bowiem należy Królestwo Boże. Zaprawdę powiadam wam, kto nie przyjmie Królestwa Bożego jak dziecko, ten nie wejdzie do niego. I biorąc je w objęcia, kładł na nie ręce i błogosławił je.
Pozostań jeszcze chwilę w bliskości z Jezusem. Możesz też prosić za małżeństwami, szczególnie tymi, w których jest cierpienie.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.